Ja wręcz w tej chwili mam ustawionego czata GPT jako moją domyślną wyszukiwarkę. Nawet jak w pasku adresu w mojej przeglądarce coś wpisuję, to od razu trafia do czata GPT i od razu mi faktycznie to wyszukuje. I przyznaję, że <clears throat> ostatnio miałem taką sytuację, że chyba byłem na innym komputerze, gdzieś nie miałem tego ustawionego i poszło mi do Google i byłem w szoku, że ja nagle muszę sam przeszukać te strony, sam sobie uporządkować te informacje, bo po tych miesiącach używania czegoś takiego, że wiecie, wpisuję sobie jakieś hasło, on mi wyszukuje te kilkadziesiąt, kilkaset stron, robi takie podsumowanie tego wszystkiego.
I podaje źródła.
Podaje źródła, tam nawet możecie najechać na informację i on pokazuje, z jakiego źródła jest ta informacja, no to jest po prostu rewelacja. To jest przyszłość, totalna przyszłość, w sumie teraźniejszość pracy z informacją, prawda? Bo przecież powiedzmy sobie szczerze, my nigdy nie chcieliśmy w Google tak naprawdę przeszukiwać stron. My zawsze pragnęliśmy odnaleźć odpowiedź. Tylko że się nie dało, więc zaakceptowaliśmy to, co zaoferował nam Google, czyli to, że oni nam wyszukują strony, a my później naszą ludzką inteligencją szukamy tych podsumowania, tych informacji relevantnych na tych poszczególnych stronach, a teraz już tego nie musimy robić. Tak?